Cześć, witam. Dzisiaj chciałam dla Was przetestować nasz odplamiacz tlenowy i chciałabym zrobić test na takiej bluzeczce. Ona tutaj ma już taką swoją plamkę. Chciałam na potrzeby tego filmu zrobić plamy z takich rzeczy, które ciężko schodzą. No i później spróbować wyczyścić te plamy. Na początek będą to jagody. Zrobię jeszcze plamę z oleju. Jeśli chodzi o dzieci i dziecięce plamy, no to też takie ciężko do zmycia jest trawa z ziemią. I spróbuję jeszcze, to jest już taki hardcore, jodyna. No to do dzieła, plamimy bluzkę. Dobra, jako pierwsza idzie trawa z ziemią. Trochę ziemi z tej strony i trawa. Ok. Staram się tak mocno wcierać w bluzkę, żeby plama była bardziej, no, żeby ciężej było do zmycia. Dobra. Okay. Dobrze, więc mamy ziemię, mamy trawę. Teraz będą jagody. Moja córka uwielbia jagody i tym samym <laughs> często plamimy bluzki. Dobra. A co? Plamimy. Wgniatamy, plamimy. Dobra. Ok. Dobra, mamy. Jagody są. Teraz będzie olej. Tłusta plama z oleju. Dobrze widać? O. Dobra, tłusta plama z oleju. Jodyna. Podłożę sobie tutaj kawałek chusteczki, żebym nie pobrudziła sobie blatu. Dobra. Jodyna. Ok. Dobra.
A, chciałam pobrudzić bluzkę, pobrudziłam sobie palce. No nie szkodzi, dobra. Odczekam sobie teraz. Dobra. Odczekam sobie teraz chwilę, aby te plamy tak sobie wyschły, mocno się wsysały w tą bluzkę i zaraz będziemy działać dalej. Ok, nasze plamy już troszkę wyschły, więc bluzkę włożyłam do miski. Jeszcze przypomnę, jaki produkt będę używała do wyczyszczenia tych plam. Jest to wybawiacz tlenowy z firmy Faberlic. I teraz na każdą plamę nasypię trochę tego proszku. Ok. Dobra. Blat z jodyny póki co się nie wyczyścił. Ok. Dobra. Trawa. Tu jeszcze jest olej. Ziemia. Ok. Jeszcze tutaj troszeczkę. Dobra. Teraz polewam to wszystko ciepłą wodą. I zostawiam to tak na 20-30 minut. Ok, jesteśmy już. Minęło około 30-35 minut i próbujemy wyciągać naszą bluzkę. Może tak położę tutaj. Jedną ręką troszkę mi ciężko, nie mam tutaj za bardzo gdzie postawić. Proszę bardzo. Wszystkie plamy zniknęły. Nie ma śladu ani po ziemi, ani po trawie. Nawet jodyna, której się w sumie <laughs> szczerze mówiąc trochę obawiałam, poradził sobie naprawdę genialnie.